Tak?
Za robotą się rozglądam.
Patrzę, widzę miecze. <laughs> Już ja wiem, jakiej ty roboty szukasz. A może pomógłbyś mi dojść do kapliczki na modły? Stary już jestem i nie potrafię chwacko oganiać się kosturem przed potworami.
Myślałem raczej o robocie, na której można zarobić. Ale co mi tam, zaprowadzę cię do kapliczki.
Doły z gliną! To tutaj pracują ci cholerni dziwacy!
Dziwacy? Sprawiali wrażenie normalnych.
Ta, ceglarze zawsze udają przed obcymi normalną społeczność. Ukrywają swoją wiarę. Wiesz, że ci głupcy czczą ryboludzi?
Ludzie wierzą w przeróżne rzeczy.
Ale w ociekającą śluzem gadzinę z wyłupiastymi oczami? Daj spokój! Ci wodanoi nawet nie potrafią mówić po ludzku. Trzeba się z nimi porozumiewać za pomocą <laughs> przedmiotów.
Ciekawe. Mógłbyś o tym opowiedzieć?
Słyszałem, że ludzie porozumiewają się z rybolami, zostawiając na ołtarzach przedmioty. I każdy przedmiot ma jakieś znaczenie i jest odczytywany jako intencja. I tak samo odpowiadają wodanoi, zostawiając przedmioty.
Jakie?
Dokładnie nie wiem, nie interesowały mnie. Musiałbyś pogadać z ceglarzami, ale one nie zwierzają się potencjalnym bluźniercom. Znów jestem głodny.
Nie ma nic do roboty.
Wyzima ciągle się rozwija i potrzebuje cegieł. Właściwie to się cieszę, że nie musimy wypalać cegieł.
Co to było?
Nie cierpię suszy. Nie ma nic do roboty. Może zechciałbyś osiąść wśród nas na stałe. Potrzebujemy wojownika do ochrony. Nie ma nic do roboty. Coraz częściej widujemy w okolicy elfy. Boję się, że nie ludzie coś knują. Właściwie to się cieszę, że nie musimy wypalać cegieł. Nie ma nic do roboty.
O, nie ma jak mięsko. Starczy! Starczy!
Starczy! Starczy! Starczy! Starczy! Starczy! Starczy!
Starczy!
Posąg przedstawiający trzy różne kobiety. To mi coś...
No, jesteśmy na miejscu. Dziękuję ci, wnusiu.
Nie jestem twoim wnusiem.
A ja nawet cię lubię. Jeżeli kiedyś będziesz miał ochotę, wpadnij. Pokażę ci moje książki, dam herbaty i gulaszu. Wnusiu, jesteś Wiedźminem, prawda? Ja niedawno spotkałem na bagnach Wiedźmina, ale nie był taki uprzejmy.
Spotkałeś Wiedźmina? Co możesz o nim powiedzieć?
A tobie, wnusiu, chętnie opowiem. Łaził tu, kręcił się, wypytywał i wyglądał za przeproszeniem, jakby się nie mógł wypróżnić od tygodnia. Pewnie zła dieta.
Nie interesują mnie jego problemy żołądkowe.
Wiem, ale powiem ci, wnusiu, że on się bał. Kręcił się najwięcej koło dołów, gdzie ci głupcy z wioski ryją w glinie jak jakieś krety. Nic więcej nie wiem.
Dzięki, dziadku.
Nie rozumiem, co ludzie mają do krasnoludów.
Lepiej nie zapuszczać się w głąb.
Elfy to zupełnie... Posłuchaj, doszły mnie wieści, że moje dzieciaki w Wyzimie pochorowały się. Chciałem do nich wrócić, co znaczy, że nie zarobię wystarczająco dużo, żebyśmy przetrwali zimę. Muszę sprzedać kilka starych klamotów. Jesteś zainteresowany?
A co tam masz?
Nic specjalnego. Kawałek czerwonej rudy, flaszka alkoholu i srebrny pierścień po ojcu. Dorzucę jeszcze receptę na niezawodne lekarstwo na kaca. A za to wszystko chcę 200 orenów.
To za drogo.
No naprawdę jestem w potrzebie. Co powiesz na 150?
Nadal za drogo.
No, widzę, że nie ubijemy interesu. Bywaj!
Żegnaj.
Lepiej nie zapuszczać się w głąb bagien. Kilku nowicjuszy już Połowica została w Wyzimie z dzieciakami.
Ktoś ty?
Swój. Jestem Geralt, Wiedźmin.
Czy swój, to się jeszcze zobaczy.
Z kim mam przyjemność?
Jaren Bolt, mówię w imieniu Drwali.
Porozmawiamy?
Mów, przybyszu.
Macie jakieś zadanie dla Wiedźmina?
Okolica jest niebezpieczna, ale szczęśliwie bestie nas nie atakują.
Czyli nic.
Może miałbym zadanie dla kogoś, kto nie boi się ryzyka.
Zamieniam się w słuch.
W kilku miejscach na bagnach rośnie dwugrot. To rzadka roślina w okolicy i właśnie zaczyna się jej okres kwitnienia.
Rozumiem, że jest cenna.
Owszem, wytwarza się z niej narkotyk. Gdybyś zechciał rozejrzeć się po bagnach za kwiatami dwugrotu, obaj moglibyśmy zarobić.
Mam taplać się w błocie, narażać na niebezpieczeństwo, a potem podzielić się zyskiem?
Tak, ponieważ powiem ci, jak wygląda ta roślina i u kogo ją opchnąć.
Zatem pobawię się w zielarza.
Świetnie. Kwiaty dwugrotu są czerwone, podobne do kwiatów malwy. Rosną rzadkimi kępami na całych bagnach. Można je sprzedać przewoźnikowi, znajdziesz go na przystani. Jeśli będziesz miał problemy ze znalezieniem ziół, popytaj ludzi żyjących na bagnach. Może mają lepsze oczy niż ty. <laughs>
Zabieram się do roboty. Poszukam kwiatów i zaniosę je przewoźnikowi.
Czyżby nowy klient? Co?
Nie zebrałem jeszcze wszystkich ziół. Musisz trochę zaczekać.
To zaczekam, byle nie za długo.
Nie wiem, jak długo będę szukał. Dwugrot jest rzadką rośliną.
Co?
Dokąd możesz mnie zawieźć?
Transportuję ludzi z
Przewieź mnie na drugi brzeg.
Czas to pieniądz. Zdecydowałeś się już? Jesteś gotowy?
Tak, płyńmy do miasta.
Pomsta nie wiezie. Ciężka służba.
Tak?
A, niech sobie pada.
Mów szybko, bo nie mam czasu.
Mam dla ciebie jaskółcze ziele.
Świetnie. Zasłużyłeś na wdzięczność, moją i ich wszystkich.
Wolę lekcję anatomii potworów.
Kiedyś miałam na stole topielca.
Przyjdzie nam umrzeć wszystkim.
Nic ci nie będzie. Wyzdrowiejesz. Jestem taka zmęczona.
Przynosisz ze sobą kłopoty.
A padaj sobie.
Zastanawiałem się, czy nie zechciałbyś wstąpić w szeregi zakonu.
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Podejrzewałem, że cię zainteresuje. Masz dowód zabicia 10 utopców?
Tak, oto ich języki.
Poczekaj, tylko zapiszę. 10 utopców. Dobrze. Proszę, twoje złoto.
Ty to masz łeb. Zaraz spojrzę, który może mnie wspomóc.
Czego chcesz, biały wilku?
Widziałeś kiedyś symbol salamandry?
Wiele w życiu widziałem. Masz jakiś problem?
Lepiej powiedz, co wiesz. Mówi ci coś imię Azar?
Mam taką życiową zasadę. Zanim rozkażę kogoś zlikwidować, daję jedną darmową radę. Dla ciebie brzmi następująco. Nie próbuj mi więcej grozić. I dobrze to sobie zakarbuj. Każdy musi dbać o swój wizerunek.
Mam z tobą do pogadania o salamandrze.
Streszczaj się.
Twoi ludzie pytani o salamandrę reagują nerwowo.
Chłopaki nie lubią tych skurwieli, ja też za nimi nie przepadam.
Jasne, a ja jestem druidem.
Rzucając mi w twarz takie oskarżenie, musisz być albo bardzo odważny, albo bardzo głupi.
Ani jedno, ani drugie, baranino.
Szkoda, że nie spytałeś moich ludzi, dlaczego tak reagują. A teraz spadaj, zanim skończy się moja cierpliwość.
Z jakiego powodu kontaktowałeś się z Wiedźminem Berengarem?
Co ci do tego?
Był moim bratem.
Przyjrzyj mi się uważnie. Czy ja wyglądam jak kurwa?
Nie.
Nie. To dlaczego próbujesz mnie wydymać? Dam ci jeszcze jedną, ostatnią szansę. Co ci do tego?
Był moim przyjacielem. Podejrzewam, że jego zniknięcie może mieć związek z salamandrą.
Źle dobierasz przyjaciół. Berengar kręcił z salamandrą. Właśnie dlatego mieliśmy go na oku. Jak to mówią, trzymaj swoich przyjaciół blisko, a wrogów jeszcze bliżej. Zginął gdzieś na bagnach. Kalkstein wynajął jednego z moich chłopców, żeby go odnalazł, ale on też nie wrócił. To wszystko, żadnych mrocznych tajemnic. A teraz spadaj, jestem zajęty.
Twoi ludzie zaatakowali mnie w szpitalu.
Popieprzyło cię? Wysłałem tam ludzi, żeby sprowadzili jednego z moich chłopaków w bezpieczne miejsce.
Czemu ci nie wierzę?
Nie musisz mi wierzyć, dziwolągu. Nie zależy mi na tym. Spadaj.
W takim razie zaszło nieporozumienie. Szkoda twoich chłopaków.
Szkoda, powiadają, raz matka rodziła i raz się zdycha. A teraz wybacz, muszę się zająć moimi mrocznymi interesami.
Nie mam dowodów, więc załóżmy, że na razie zostawię cię w spokoju.
Wielkie dzięki. Pozwolisz, że nie padnę na kolana. Ale gdybyś przypadkiem znalazł tego Javeda, zgłoś się do mnie. To samo się tyczy jego podwładnych. Znajdziesz kogoś, kto pracuje dla tych gnojów, to daj mi znać. Też sobie z nim pogadam.
Jeszcze raz okiem rzuci. Ja mówię, że taki oczytany panicz to na pewno pozna.
Oczytany? <laughs> Przecież ten debil.